Siema. Dziś trochę totalnie inny odcinek niż zwykle. Czy wy też jesteście tak ciekawi jak ja, dlaczego Elmer of the Briar jest tak potężnym bossem? Dlaczego pierdolony dzwonkarz i jego liczby D P S są tak duże? Czy poradzi sobie z Nightlordami? Czy jego moveset ruchów poradzi sobie z końcowymi bossami? No i ten film nam wam to pokaże. Żeby być rzetelnym, sprawdzimy oba skalowania, czyli skalowanie pod jednego gracza oraz skalowanie pod trzech graczy. Jeśli spodoba Ci się taki format, daj znać w komentarzu albo łapką w górę, żebym wiedział, żeby coś takiego tutaj doprowadzić do końca, bo zrobimy na, na pewno zrobimy chyba wszystkich bossów kontra Briar, tak mi się wydaje. Dobra, przejdźmy do mięsistej, miodnej walki.
Sprawdźmy teraz bossa, który ma dostać wzmocnienie, ale na dzień nagrywania tego jeszcze tego wzmocnienia nie ma. Więc zobaczymy, jak sobie poradzi na razie sobie z tym bossikiem. Potem możemy zrobić mały update'cik. Zobaczymy, jak z wzmocnioną wersją by dzwonkarz sobie poradził. Tak mi się wydaje, yy, znaczy Maris nie jest ciężkim bossem. On jest wręcz banalnym, tylko jest bardzo nudnym i on testuje naszą cierpliwość. On jest bardzo mobilny i ciężko czasem go dogonić. Wiadomo, no, prędzej czy później go dogonisz i mu za, zajebiesz hita. No ale na przykład z movementem dzwonkarza to ja nie widzę tam <laughs> tej walki, nie? <laughs> Ona absolutnie nie jest widowiskowa. Ale jak na razie ma dużą przewagę nasz dzwonkarz. Ale jak on idzie powoli, proszę. Mogę mu dać więcej movement speeda? Proszę. <laughs> A wiecie co? Najgorsze jest to, że on tą pierwszą fazę, mm, znaczy tą pierwszą fazę, to skalowanie na pierwszą osobę, on to wygra raczej. Będziemy musieli jeszcze zobaczyć, jak na trzech graczy. O kurde, widzieliście to? Dzwonkarz jest podatny na sen. A to bardzo duża ciekawostka. Na przykład o tym nie wiedziałem, więc jak wy też nie wiedzieliście, to, to już wiecie. Nie no, ale te ataki konkret... Kon cały czas misują mnie. Bo on cały czas lata.
No. Tego chyba mi się wydaje, że on jest taki... Ten, ten boss jest najmniej lubiany ze wszystkich. Bo mimo wszystko uważam, że ten Maris jest o wiele lepszą wersją Elden Beasta z klasycznego Elden Ringa, ale dalej ma ten sam schemat, czyli no takie powolne ruchy, uciekanie od gracza. A mi się wydaje, że... Znaczy właśnie, mi się to wydaje, więc nie wiem, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jak nie wszyscy, może większość graczy soulsowych czy nie soulsowych, woli po prostu taką walkę, to wi- wiadomo, od razu w szranki, gdzie masz cały czas kontakt z przeciwnikiem, cały czas, że tak powiem, akcja. A tutaj, no, no co masz? Łezki, które spadną i zadano, <laughs> zadają dzwonkarzowi siedemset obrażeń. No, trochę żart, nie? Trochę żart, a nie walka. Ale co by nie mówić o walce gameplayowo, to artystyczny zamysł jest cudowny. Naprawdę mi się bardzo podoba. I tu jest, się pojawia taki ogromny dysonans pomiędzy yy, czysto gameplayowym zamysłem bossa, a wizualnym. Są bossy, które robią to i to bardzo dobrze. Na przykład uważam, że taki Radahn z D L C klasycznego Elden Ringa tak robi to dobrze, że i jest taki efekciarski, efektywny i gameplayowo jest wymagający i świetny. To tutaj, no kurwa, no. Znowu się zresetował dzwonkarz, bo cały czas ucieka od niego ten Maris. Jak na osobę, w sensie ze skalowaniem na osobę pierwszą, za długo ta walka trwa. A, a przypomnijmy, że dzwonkarz nie ma małego damage'a. Patrz, pięćset na hita mu wali. To jest duży damage. Więc to trochę żarcik, że, że to, ta walka tak po prostu długo trwa. Pa, nie trafia go, nie trafia go. O, trafił go. Brawo. Ah, brawo, jaka ulga, a nawet nie walczę. <laughs> A zobaczymy skalowanie na trzech, żeby was jeszcze bardziej zanudzić. <laughs> Żeby jeszcze bardziej zanudzić.
No dobra, no mamy więcej czasu, żeby pogadać, nie? Bo schemat tej walki już widzimy, jak, jak wygląda. Jak jesteście stałymi widzami, jesteście wytrwałymi, że tak powiem, lubicie nawet, że tak powiem, moje wypociny, jak jesteście w tym fragmencie, słyszycie to, to a, napiszcie kiełbasa w komentarzach. I też macie tą przewagę, że wiecie coś więcej, nie? Na przykład mogę wam zdradzić info. Chociaż kurde, nie wiem jak to chronologicznie będę wypuszczał te, te odcinki. Wydaje mi się, że przed jeszcze tym odcinkiem wypuszczę mm, odcinek o koopie. W sensie w duo, bo ma być aktualizacja. Yy, From Software zapowiedziało, że właśnie wy, wypuści koop do, na dwóch. Nie na trzech, bo już mamy, na jednego też jest, więc teraz będzie na dwóch. Widać, że From słucha graczy i pomimo, że nie mieli pierwotnie, pierwotnym zamyśle tego zrobić, no i tak to dodali po, po prostu namową graczy. Ech, a nam została ta walka jeszcze. <laughs> Może ja wam ją przyspieszę. Dobra, ja wam ją przyspieszę. Dobra, przyspieszyłem ją, <laughs> jak tylko mogę. Nie no, chłop się bije z macką pięć godzin. Czy wy to widzicie? Nie, dobra. <laughs> Dzwonkarz kontra Maris to jest chyba najgłupszy pomysł, na jaki kurwa wpadłem kiedykolwiek. <laughs> Jeszcze ta muzyczka taka zbugowana. Lej go, proszę, lej go. Wiemy, że wygrasz. Chociaż może, może się okazać, że te bomby, które spuszcza, może zadadzą mu tak dużo obrażeń, że on nie ustoi tym dzwonkarzem. Proszę, wal go na dziurę, proszę. Doładuj go w paprykę, proszę. Proszę. To jest przyspieszone na razy trzy. Jak coś. O, stagger.
Dobra. Proszę, zabij go. Nie fokusuj tych jebanych macek. Ej, ale te macki mu zadały obrażeń dużo. Tam było siedemset pięćdziesiąt, siedemset, pięćset i czterysta. Czy coś takiego. Ej, dobra. Ej, Maris wygra. Wow.
Jeśli jesteście ciekawi mm, kolejnych takich właśnie walk, może nawet z udziałem innych bossów, no tak jak mówiłem wcześniej na początku filmu, zostawcie lajkacza, zostawcie może nawet suba po więcej. E, No właściwie to tyle, nie? To jest sama walka, więc y, pokazało nam to, jak silny jest ten Bell Bearing Hunter i zobaczymy po prostu, czy na inne bossy również jest tak silny. Więc ja życzę miłego dnia, no i do usłyszenia. Yo!